Ej yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony rxmaster. To jest kolejny odcinek serii Polowanie na, w którym polujemy sobie na wszystkie zwierzęta dostępne w tej grze. Oczywiście w kolejności alfabetycznej. No i dzisiaj wypadły nam indyki i zapolujemy sobie na te zwierzęta. No i cóż, może parę słów o samych indykach oraz polowanie, polowaniu na nich, bo są to dosyć specyficzne zwierzęta. No i same polowanie jest dosyć specyficzne, bo wymaga bardzo dużej ilości cierpliwości przede wszystkim, no i nie jest takie proste. No i cóż, moim zdaniem no dwa rodzaje, no z podchodu i zasiadki. Z, zasiadki, z, kiedy zlokalizujemy te indyki, uda nam się je zlokalizować, zarzucamy sobie gdzieś zwyżkę na pierwsze dostępne drzewo, ile je posiadamy oczywiście. Zarzucamy sobie bałwanki, o ile je posiadamy, no i wabimy je. No, jeżeli chcemy używać tej metody, no wabik jest wymagany oczywiście, bo te indyki same siebie do nas nie podejdą. No i wtedy wykorzystując łuk, zdejmujemy je na cicho. Oczywiście ta metoda jest dużo bardziej efektywna, ale wymaga dużej, poświęcenia większej ilości czasu w niej z podchodu. Natomiast z podchodu no jest to o tyle trudniejsze, bo podejść indyka nie jest taką łatwa sprawą, czy jest wymagany przede wszystkim no, jakiś, jakiś kamuflaż, bo tak jest z tymi ubraniami podstawowymi nic bardzo nie zdziałamy. To samo tyczy się kamuflażu gile, to się chyba tak nazywa, ten taki z liści. Jeżeli posiadacie ten, ten kamuflaż i chcecie polować z podchodu, no to darujcie sobie, bo ten kamuflaż generuje dodatkowy hałas, kiedy się poruszacie. Jest bardzo dobry oczywiście, swoją drogą, ale no generuje dodatkowy hałas, przez co no, będzie, za, zamiast wam pomóc, wam to utrudni. No i cóż, co więcej, no jesteśmy na mapie Whitehart Island bodajże. Zabieramy ze sobą tak, zabieram ze sobą tą, tego półautomata, dwa łuki. Dlaczego dwa, zaraz powiem. No i ten pistolecik, który prawdopodobnie nie użyję. O sprzęcie powiem troszeczkę więcej już w trakcie polowania, kiedy ruszymy sobie, bo musimy sobie ruszyć ze względu na to, że w tym miejscu jeszcze indyków nie ma, no dopiero zaczynają się gdzieś tam troszeczkę niżej, więc sobie zaraz wszystko powiemy w drodze. I dlaczego zabieram ze sobą dwa łuki? No troszeczkę sobie polowałem wcześniej i zauważyłem, że te indyki stały się strasznie mocne. To znaczy, wcześniej polując, jeżeli obejrzycie sobie mój odcinek, gdzie poluję na indyki i używam tam sobie bodajże muszkietu też w ramach tego, to zobaczycie, że tam te łuki, znaczy te indyki padają z Parkera na hita. I to naprawdę niezależnie w co je trafimy. Teraz albo te indyki stały się w jakiś sposób mocarniejsze z wejściem jakiegoś tam patcha wcześniejszego, albo po prostu znerfili ten łuk. Dlatego zabieram też Snake'a i prawdopodobnie jego też sobie przetestuję. Snake wiadomo jest mocniejszy, ale jest troszeczkę głośniejszy.
No i wiadomo, jeżeli nie zabijemy takiego y, indyka na hita i on zacznie uciekać, to te indyki, które idą za nim, też się spłoszą i, i wtedy polowanie zasiadki już nie jest takie efektowne. Bo czekamy, czekamy na te indyki, a one po prostu wszystkie spierdzielą, więc y, troszeczkę słabo. I cóż, mm, ruszymy sobie, tam sobie pójdziemy na południe. No i tak, teraz zobaczycie też jeden filmik, jak z jednego tam momentu krótki, jak to wygląda w życiu realnym, więc zapraszam, a my już zobaczymy się troszeczkę niżej, gdzie opowiem o sprzęcie, e, jaki wykorzystujemy, jaki można sobie zakupić, e, który pomoże nam polować na te ptaki. No i cóż, tyle, widzimy się na dole.
There's a bird spitting trouble right there.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy sobie z powrotem, wy jesteście po tym całym fragmencie. Jakieś wnioski? Na pewno to, że polowanie w rzeczywistości na indyki jest milion razy trudniejsze. Mogliście zobaczyć też, jak ten koleś był zakamuflowany, to kamo, które on posiadał, po prostu niewidzialne. No i ta reakcja na końcu, na końcu, która świadczy o tym, że, że polowanie takiego indyka to jest naprawdę wyzwanie. A my tymczasem znajdujemy się już troszeczkę na północy, tam sobie chodzi tam jakaś tam łania. Przeszliśmy sobie tutaj, no i już tutaj są indyki, już tutaj są indyki, dlaczego? Bo już jakiegoś usłyszałem. No dobrze, to teraz powiemy sobie o samym sprzęcie troszeczkę. Wabiki, dwa rodzaje. Lokalizujący, który brzmi tak. On tam sobie wydaje tam różne dźwięki. Eee... O właśnie. I ten wabik ma za zadania, za zadanie sprawić, żeby indyki odezwały się. Właśnie się odezwały i sobie je lokalizujemy. One znajdują się wow, dosyć blisko. No i w tym momencie polujemy sobie zasiadki, zarzucimy sobie tutaj zwyżkę.
Za chwilę wejdziemy sobie na tą zwyżkę. Ją należy stawiać jak najszybciej, bo ona generuje tam dodatkowy hałas. I weźmy sobie teraz bałwanki, czyli takie manekiny e, indyków, które mają za zadanie sprawić, żeby te indyki podeszły e, do tych bałwanków i kręciły się koło nich, a nie kierowały się dalej w naszą stronę. Ustawimy sobie wszystkie. Mamy je dokładnie trzy. Chwila, tu są chyba... E, dobra, nie. Chyba na dziewięć, tak? Tak. Ustawimy sobie tutaj jeszcze jeden, tutaj jeszcze jeden. No i idziemy sobie do naszej zwyżki i w tym momencie użyjemy drugiego rodzaju wabika, który ma za zadanie sprawić, żeby te indyki kierowały się w naszym, naszą stronę. A tymczasem jeszcze luknę, rzucę okiem, czy one już nie są na polu naszego widzenia, ale nie wydaje mi się. Dobra, właźmy na górę. I użyjmy wabika numer dwa, mm, czyli tego. Ja go używam tak z tyle razy. To nie ma znaczenia, bo jego można używać cały czas. On się po prostu, wiecie, nie ma, nie ma końca. Można sobie tak trzymać i trzymać. On go będzie tak napierdzielał tym czymś. No i dobra, no i pozostaje nam tylko czekać. Chyba że no jest też szansa, że te indyki usłyszały, jak na przykład stawiamy zwyżkę, albo podchodziły, albo nas wyczuły. No. Czy nie wiem, jak jest z, e, z węchem u, u, u tych ptaków. Właściwie nie, nie, nigdy tego nie sprawdzałem. Ale wydaje mi się, że węch to chyba nie mają za dobry. No ale dobra, mogę się mylić, nie będę strzelał. No i dobra, jak te indyki zaczną sobie tutaj podchodzić, spróbujemy je ubić po prostu. Ja sobie jeszcze użyję, jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz sobie użyję tego. A dobra, jednak nie muszę. No jak widzicie, teoretycznie już są, albo jest na drodze, bo nie mówimy, że jest grupa jakaś taka, tylko może być tylko jeden osobnik. Na pewno wezmę sobie e, ten łuk, to zdecydowanie. No i dobra. E, jeszcze chyba tyle, jeśli chodzi o sam sprzęt. Mm. Ja sobie wziąłem ten, e, ten półautomat, ale wiadomo, są jeszcze tam strzelby i tak dalej, różne, które też można zabrać z, z, i tam władować śrut. I też to się będzie sprawdzać w jakiś sposób. Ale to wiadomo, to raczej bardziej z podchodu ten rodzaj broni. No i cóż, żeby nie przedłużać, bo nie ma sensu, żeby ja was tu zagadywał podczas kiedy ten indyk będzie tutaj pewnie z dziesięć minut szedł, znając moje szczęście. Jak już będzie dostatecznie blisko, to sobie wrócimy.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy sobie z powrotem. Indyków jest dużo, bo minimum cztery. Tutaj jeden sobie chodzi, tam sobie jest kolejny, tutaj jest sobie kolejny, tu sobie kolejny i tu jest kolejny, czy jest w sumie ich pięć. Tych, co udało mi się oczywiście zauważyć. No i polowanie i strzelanie w tym momencie z, e, z łuku będzie raczej bezsensowne. Nie możemy się w tym momencie ruszać. Wyjmiemy sobie tą broń i po prostu poczekamy, aż one będą wszystkie w jednym miejscu. No bo co zda się strzelanie z łuku, kiedy ten z tyłu od razu zauważy, że strzeliliśmy. Mm. No i wszystkie się spłoszą. A tak spróbujemy sobie ubić ich jak najwięcej. Tylko poczekamy, aż wszystkie podejdą sobie oczywiście pod te bałwanki. One tutaj będą się kręcić wokół nich. Tylko nie możemy dopuścić do sytuacji, żeby nas zauważyły. Tutaj by było teraz fajnie, zajebiście by było strzelić, bo są dwa koło siebie, no ale wtedy nie uda nam się skontrolować od razu celownika na tych drugich. One są bardzo zajebiście, bardzo szybkie, więc yy, musimy zrobić tak, żeby one były no, najlepiej wszystkie w jednym miejscu. No, no jak widzicie, będę sobie chodzić, chodzić. Wiatr jest jaki jest, ale używałem eliminatora zapachu, więc nie powinny mnie wyczuć. Zauważyć też, bo chodzę sobie, znaczy chodzę, no stoję sobie praktycznie nieruchomo. Tutaj się odzywają. Tutaj kurde mamy aż chyba pięć samców, jak dobrze widzę. Nie wiem, który jest największy, ale... Ale to nie ma teraz znaczenia. Ach, tutaj już widzę zajebisty strzał. No i cóż, zaraz oddam strzał, bo tylko... O kurde. No powiem wam, trochę spanikowałem i średnio mi to wyszło. Znaczy mamy na pewno dwa osobniki, no to to jest źle. Ale e, oddając, e, kiedy już wystrzeliłem te trzy strzały, to spanikowałem po prostu. Nie wiedziałem, że one tak późno zareagują. A ten to taki grubas. W ogóle... Na... O, czekajcie, czy tu jest kolejny? O, tam padł kolejny, dobra, mamy trzy, nie jest źle. <laughs> Ale, ale fajny, fajny początek, bo wyszło ich naprawdę dużo i były to samce, więc to bardzo efektownie wyglądało. I co nam pozostaje? No zbieramy, zbieramy sobie. Ten e, samiec trzydzieści dwa punkty, ok. Oczywiście miniaturek nie będę robił, bo mam już e, odpowiednie do tego. Zaraz weźmy sobie tego samca. Ten ma czterdzieści sześć, więc nawet całkiem spory. No i lecimy sobie dalej. Zostawię na razie to ten cały sprzęt, ja sobie go potem zabiorę. A na razie weźmy sobie te indyki.
Będziecie mogli zobaczyć jeszcze na końcu dwie dodatkowe akcje z gry for fun, w której jednym udało mi się zabić bodajże sześć indyków na cicho. Więc sobie to życie... No i jednego indyka, którego, na którego polowałem aż trzydzieści minut i który był naprawdę potężny. Więc zobaczycie, jak wygląda taki topowy indyk, taki grubas, tak powiem. Tymczasem jeszcze podejdę sobie tutaj w górę i rozejrzę się, czy czasem sobie ten jakiś jeszcze nie dostał. Było pięć, zrobiliśmy trzy, więc no ponad połowę. Więc spoko. Tam jeszcze kierowały się chyba z tamtej strony jeszcze jedne, ale dobra, dobra, nie przedłużam, bo wiem, że ten czas, jak nagrywam, strasznie szybko leci. Jak w samym Hunterze zresztą, jak gracie, to wiecie, że tutaj czas to pojęcie względne, że tak powiem. Dobra, tutaj jakieś odchody. Dobra, to ja sobie idę dalej, spróbujemy jeszcze raz zapolować z, z zasiadki, ale tym razem na cicho, jeśli się uda. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, jestem, moi drodzy. Odezwał się indyk. I cóż, spróbujemy sobie zapolować tym razem... Nie no, tym razem jeszcze raz z zasiadki. Natomiast może uda się to zrobić na cicho. Gdyż no... Wtedy musieliśmy oddawać... Znaczy no nie musieliśmy, ale to było najbardziej efektywne, żeby zrobić to właśnie z tej broni. I tak, no odezwał się gdzieś tam. Zwyżkę chyba postawię tutaj i sprawię, żeby poszedł na drogę. Wtedy będzie najbardziej... Ojej, trochę to tak... No i zarzućmy to zwyżkę i wejdźmy sobie od razu na nią, żeby zobaczyć, jak z widocznością. A, tak dwa na dziesięć. Czy jest tu jakieś inne drzewo, które mogłoby być? No w sumie to jest dosyć fajne. Rozmontujemy. On jest dosyć daleko, więc raczej nie powinien usłyszeć tego, że bawimy się tutaj na drzewach. A jeśli tak, to trochę przypał, będę na niego czekał, a jego po prostu nie będzie. Bo tak też nieraz było. Hmm. Swoją drogą trochę żałuję, że... O, jak niziutko. No ale spoko. Trochę żałuję, że ubiłem tylko te trzy indyki, bo wydaje mi się, ja sobie jeszcze to obejrzę materiał, potem wydaje mi się, że mogłem zabić spokojnie te pięć. Tak mi się wydaje. No ale wiecie, no, spanikowałem, naprawdę spanikowałem. Dobra, ustawimy ogonem tak, ustawimy, wyjmiemy sobie od razu wabik, zawabimy jeszcze na dole i śmigamy na drzewo, gdzie będziemy czekać, aż sobie przyjdą i wtedy zobaczymy, jak tam mój skill ze Snake'a, bo dawno nim nie polowałem, a, a naprawdę potrafiłem nim robić niezłe place'y. Tutaj jest odległość tak, no, piętnastu metrów, więc pod indyka będziemy musieli celować tym pinem. E, rzucimy sobie okiem jeszcze na inne strony i może użyjemy wabika lokalizującego jeszcze.
Tak przy okazji. Oczywiście to nie jest tak, że zawsze odpowiadają na te wabiki lokalizujące. Ja sobie tak chodziłem, przeszedłem sobie trochę polany i praktycznie idę cały czas tą samą drogą. Bo wiadomo, na drodze jest najłatwiej, no bo możecie ustawić sobie bałwanki i widać je dokładnie. No ale cóż, e, ja tutaj zostaję i widzimy się za chwilę, jak, jak się zlecą nasze potencjalne ofiary. Patrz, ta, widzieliście takie rzeczy? Patrz, ta, jakie cheaty. A tam sobie chodzi stado jakieś, chmara jeleni. Tutaj w krzaku jest jeden na blisko, nie wiem czy widzicie. Tam dalej drugi. I gdzieś po prawej łaziły jeszcze, ale to nie ma znaczenia, bo polujemy na indyki, ale dosyć śmieszne, <laughs> bo widzimy przez drzewo. Takich place'ów to jeszcze nie robiłem. Dobra, moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Już widzę, że będę musiał jednak strzelać na głośno, bo są koło siebie dwa samice, dwie samice właściwie e, indyka tutaj przed nami. Przywitało nas również stado, albo raczej może chmara wapiti. E, tu jeden osobnik, tu drugi, tam trzeci widzę. Mm. A wpadły sobie, bo pewnie usłyszały te, te e, dźwięki indyków. Właściwie śmieszne, że czasami wabią się te zwierzęta używając innego wabika, bo na moje to one się tutaj zwabiły, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, no pod nami jest indyczka, tutaj też jest indyczka. I cóż, spróbujemy tak, spróbujemy na głośno strzelić, potem spróbujemy już na cicho coś tam ubić. I ostatnie z podchodu i pokażę wam dwie akcje, to będzie wszystko. Dobra, ona już jest tutaj, ta to jest tutaj. Patrzę, czy czasem czegoś więcej nie ma. No zobaczcie, no to wapiti jest definitywnie zwabione, one po prostu tutaj się kręcą. Kierowały się gdzieś nagle tam, a teraz nagle idą tutaj, nie? No to, to nie jest akurat normalne. No ale no... Ej, wszystko w porządku? A, nieważne. Dobra. E, gdzie ta druga? Chyba tam, w, w tych krzakach, tak dobrze rozumiem. A tutaj jest dobra. Żeby one były tak w miarę koło siebie, albo przynajmniej na jednej linii, to by było spoko, bo wiecie, chcę mieć pewność stuprocentowo, że zdejmę dwie sztuki, tak jak teraz. Właśnie w ten sposób. No wapiti oczywiście się spłoszyło, normalna sprawa. No i cóż, wyszło spoko, mi się wydaje. E, zbierzemy sobie teraz chyba te indyki. Tym razem dwie samice. I po prostu ruszymy sobie dalej. Bo nic innego nam nie pozostaje. Szybko zebrać i po prostu spadać stąd, bo nie mamy czasu.
Dobra. Czyli mamy już pięć, a wypatrzyliśmy dziesięć. Eee, dobra, to ja idę dalej szukać. Dobra, moi drodzy, stwierdziłem jednak, że ostatnią akcję zrobimy z podchodu. Indyk znajduje gdzieś się w tamtym miejscu. Dlaczego jednak z podchodu? Bo stwierdziłem, że jednak tą akcję, którą mam for fun nagraną, którą skomentuję, e, robiłem na cicho, tam strzelałem z łuku na cicho e, te właśnie indyki, więc stwierdziłem, że tym razem tą ostatnią akcję z odcinka już takiego prawdziwego, prawdziwą akcję, którą nagrywam w tym momencie, zrobimy podchodu. Oczywiście pomo- wspomożemy się, żeby ten indyk do nas się kierował i na dostateczną odległość go podejdziemy. Potem pozwolimy mu na to, żeby on podszedł do nas jak najbliżej, do momentu, kiedy nas nie wypatrzy, o, albo do momentu, kiedy będzie wystarczająco blisko, żeby oddać dostatecznie dobry strzał z łuku, bądź, e, bądź właśnie z, z tej strzelby. To też, to też będzie zależne, czy, je, czy jest ich więcej. No właśnie. Miałem przerwać nagrywanie i poczekać, ale widzę, że nie będę musiał, bo gdzieś tu jest indyk. No i właśnie, jest pani indyczka, która się tutaj do nas kieruje i która nas jeszcze nie widzi, ale my wyciągamy łuk i się nie będziemy pierdzielić, nie ma co. Dostała. Widzicie? Dostała i dopiero teraz padła, a ten łuk jest silniejszy od Parkera. Te indyki naprawdę stały się jakieś mocarne. Jeżeli ja nie zabijam z, z, z Snake'a na hita y, indyczkę, kurde, to naprawdę one są jakieś, nie wiem, zrobiły się naprawdę jakieś twarde. No i teraz pytanie, czy ten indyk, który był z tyłu, ten właściwy, który się odezwał, e, nadal tam jest. Więc może spróbujemy, spróbujemy użyć wabika lokalizującego. Oczywiście nie będziemy używać zwyżki, bo... A, jest. Jest i jest. No i nadal jest tam dalej, więc e, po prostu będziemy go dalej podchodzić. On tam jakoś specjalnie, widzę, nie ma zamiaru się do nas ruszyć. Musimy też uważać na to, żeby nie wejść w coś <laughs> przypadkiem, bo może tych indyków kierować się tutaj do nas więcej. Musimy być uważni, bo różnie to bywa. Bo tak naprawdę może ich tu więcej iść i... No właśnie, słyszeliście sami. Więc zatrzymamy się na chwilę i spróbujemy zlokalizować tego naszego przyjaciela bądź przyjaciółkę. No niestety no, ten odcinek będzie jednak dłuższy z tego, co widzę. Tutaj widzimy, że na ciało dostała. Co śmieszne, no indyki mają, mają organy, no, <laughs> mają organy, no to, to akurat dziwne nie jest, ale można je strzelić w organy, tam w serce, w płuca i tak dalej.
Bo przedtem kaczki czy coś nie można, nie? Nie uwzględnia narządów, tylko po prostu zawsze jest strzał w ciało. Ten dźwięk, który właśnie teraz był, to chyba był trzepot, no oczywiście trzepot taki z skrzydłami, tylko zastanawiam się, czy to był trzepot taki naturalny indyka, czy po prostu się spłoszył, ale wydaje mi się, że to był naturalny i właściwie to sobie zawabię, bo dawno tego nie robiłem. Widzę, widzę, widzę. Widzicie? Jest indyczka przed nami. Kolejna. E, trzydzieści metrów. Aha, zauważyła nas? Nie. Ale idzie cały czas prosto na nas. Jeszcze nas nie zobaczyła, więc... Leży, leży. Dobra, leży, leży kolejna. Też oczywiście nie padła na od razu, co śmieszniejsze. No i cóż. Po raz kolejny wabik lokalizujący. Ha. Czekamy na odpowiedź. Jest odpowiedź. Dobra. Kurde. Tak. Indyk nadal stoi. Widzicie, nie, nie chce się, nie chce się zwabić. I to jest tak, taki sam przypadek, jak y, zobaczycie y, z akcji For Fun, gdzie ubiłem, ubiłem tego topowego indyka. On też za cholerę nie chciał się zwabić. Czy wabił się, podchodził, za chwilę wracał. Po prostu nie chciał podejść do mnie. W końcu stwierdziłem, że ja go podejdę. No i okazał się naprawdę ładnym indykiem. Być może dlatego on tak po prostu bał się, że bał się do mnie podejść. Być może to był, był ten powód. Albo być może był to po prostu przypadek. On też mógł się blokować, bo był w takim dołku i to mogło powodować to, że on się tam gdzieś na skałach blokował i po prostu cofał się, a się rozłożyła. Eee, po prostu może cofał się, bo nie mógł przejść i tak. Wiecie, jak to jest. Teraz tak. Mm. Nie chcę tego, co ja klikom. Nie chcę tego, to chcę. Wabimy. Wstaniemy sobie. Oczywiście no, wielkie G jesteśmy w stanie zobaczyć w tym momencie ze względu na to, na to, na to roślinność. Tu... Dobra, on jest gdzieś tam, słychać go bardziej tutaj. On się nadal nie rusza. No nic, no podejdziemy, no spróbujemy. Tutaj widzę ślad, czy to jest jego ślad? Nie. On jest chyba w... Dobra, słyszę go. Słyszałem go, wy pewnie też. Wstańmy i przeskanujmy teren.
Patrzcie. Spłoszyły się, spłoszyły się. No i właśnie, tu mogliście zobaczyć przykład tego, jak płochliwe są indyki. On nie wiem, jakim cudem on mnie zobaczył. Zobacz, mam, mam kamo całe zielone. On był gdzieś tutaj prawdopodobnie stał. Już mnie wypatrzył. No ja stałem z-, dosłownie na chwilę, żeby spróbować wypatrzyć. Tam był jeszcze jeden indyk, ich było więcej. No ale cóż, no takie są uroki polowania na indyki. A my widzimy się już teraz w akcjach. No niestety to dzisiaj będzie za długo. Ale to już się dobra, powtarzam się. E, widzimy się teraz w grze, e, w fragmentach for fun, z gry for fun, które skomentuję. Dobra, to jest pierwsze nagranie, e, gdzie strzelałem sobie z ambony w indyki na cicho z łuku. Byliśmy sobie na serwerze pietrasize'a, to znaczy ja byłem, graliśmy sobie we dwóch na mapie Whitehart Island. No i tutaj ubiłem sobie pierwszego indyka, który podszedł do mnie. Tutaj jest kolejna akcja, te indyki sobie tak podchodziły do mnie. I właśnie fajnie, bo one podchodziły sobie, tutaj nie trafiłem, jak możecie zauważyć. Tutaj poprawię strzał i dostanie. I co lepsze, ten indyk dosyć daleko ucieknie. On sobie poleci daleko, daleko, potem miałem problemy z znalezieniem, bo on tam, jak zobaczycie, on wpadnie tam w te krzaki, które są przede mną tam dalej. O właśnie, i teraz powinien jakoś paść, no i padł. I on sobie tam wpadł, ja go potem nie mogłem znaleźć i Pietra mi pomógł. Tu podszedł sobie kolejny, jakiś taki większy, z tego co widzę. No tutaj się nie myliłem, on został od razu. Jak widzicie, żaden indyk nie pada na hita, to jest po prostu magia. No ten dosyć szybko padł, ale... O, ten indyk, co śmieszne, wlazł mi pod ambonę, musiałem się trochę pomęczyć, że on stamtąd wylazł. No i dostał też, bardzo szybko padł. No, jak widzicie, jest ten charakterystyczny, charakterystyczny dźwięk. No i tu jest ostatni indyk, którego strzeliłem z ambonu i spłoszyły się pozostałe, bo już zleciało się ich naprawdę dużo, ale już były za blisko i niestety usłyszały ten, ten strzał. I no, spłoszyły się. No i to by było wszystko. Tutaj właśnie te indyki zbieram. Widzicie, ten dostał na płuca, a nie padł od razu, co śmieszne. Ten, no, reszta tam chyba na ciało, coś takiego. Tu drugi, tu trzeci, też na ciało. Tam zebrałem czwartego. Tak, dostał na ciało. No i tu ostatni, tu Pietra sobie strzelał w powietrze. Bo już mieliśmy wychodzić, a miałem go sobie zebrać. No i tyle. Ten dostał w serce. I tak daleko leciał. Pozdrawiam. No i tutaj jest ta druga akcja, o której mówiłem. Wchodzi tutaj oczywiście o tego topowego e, indyka. Tutaj czekałem na niego, w końcu wyszedłem, no ale bałem się bliżej podejść, bo był zarośnięty. I on tutaj, zauważycie, że wychyli głowę. Spójrzcie, widzicie? Wychylił łeb. Już mnie zauważył. No ja w tym momencie oddałem strzał, oczywiście padł. No tutaj piszę właśnie do pietrasize'a, że, że aby łeb wychylił.
No i oczywiście podejdę do niego, no i sprawdzę, co to jest i co się okaże. No, że naprawdę duża kula mięsa, e, dużą kulę mięsa ustrzeliłem. C S S będzie chyba tam wynosił sto dwadzieścia dziewięć punktów, ja teraz niewyraźnie widzę, bo, bo ten materiał z Shadowplaya, on mi się trochę buguje w, w Vegasie. sześćdziesiąt osiem punktów, no a jak widzicie, zobaczycie, bo jeszcze tego nie domontowałem, ale zobaczycie, ile wynosi najmniejszy w rankingu i zobaczycie, że niewiele brakowało. No i tutaj sobie go podnoszę do Trophy Shota, możecie zauważyć i zobaczyć, że naprawdę kawał ptaka, że tak zażartuję, no naprawdę spory. Boże, jak to brzmi. Dobra, nieważne. No, duży indyk, tak? Chodzi generalnie o to. No i tyle. Dobra, i to by było na tyle, moi drodzy. Ja żegnam się z wami, mam nadzieję, że podzinek wam się podobał. Mam nadzieję też, że osoby nowe, osoby niedoświadczone oraz osoby, które chcą zapolować na indyka, nabyły trochę jakiegoś tam, jakiejś tam wiedzy na ich temat i ten, ten materiał w jakiś sposób... No, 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 już starczy. W jakiś sposób pomoże im w polowaniach na te małe, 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 no, może nie takie małe ptaki, ale małe zwierzęta. No i cóż, no dlatego indyka nie, nie będę oczywiście szedł, może sobie poza nagraniem tam podejdę, ale też wątpię, bo czas mnie goni. No i jeszcze raz żegnam się z wami i widzimy się na, już na serii polowań na jelenie, bo teraz będzie, je, będzie jeleń chyba wirginijski, nie, czarnogoniasty wirginijski szlachetny, więc teraz trochę popolujemy na jelenie, a potem jakieś tam chyba kojoty, kangury i te sprawy, więc żegnam się już chyba trzeci raz z wami, do usłyszenia, na razie, hej, pa.